Wczoraj miałem przyjemność prowadzić warsztat na uczelni Collegium Da Vinci. Był to mój pierwszy warsztat na uczelni, gdzie pojawiło się około dwudziestu osób. Warsztat dotyczył tematu, jak rozwijać kompetencje menadżera, niezależnie od tego, jaki kierunek studiujesz. Porozmawialiśmy sobie też o nawykach i porobiliśmy kilka ćwiczeń, dzięki którym uczestnicy mogli zdefiniować sobie cele na najbliższe trzy lata. Wyzwaniem był na pewno czas, bo mieliśmy tylko półtorej godziny, więc mega skompresowana wiedza była. Porozmawialiśmy sobie o koncepcji osiemdziesiąt piętnaście pięć, porozmawialiśmy o kluczowych czynnikach, które moim zdaniem są bardzo ważne, jeżeli ktoś chce rozwijać w sobie kompetencje menadżera. Jeżeli chodzi o uczestników, mam nadzieję, że im się to wydarzenie podobało, bo z ankiet, które wypełnili, anonimowych, feedback, który do mnie spłynął, był jak najbardziej pozytywny. Z tego miejsca chciałem podziękować wszystkim uczestnikom tego warsztatu oraz uczelni Collegium Da Vinci w Poznaniu oraz wszystkim osobom, które były zaangażowane w pomoc w stworzeniu tego warsztatu. Mam nadzieję, że to nie ostatni raz, kiedy się widzimy na tej uczelni i z przyjemnością do Was jeszcze raz zawitamy.